Najnowsze dane z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mówią dokładnie, że ponad dziewięćdziesiąt sześć procent osób, które korzysta z wyszukiwarek, jako wyszukiwarkę wybiera Google. I dzięki uprzejmości właśnie tego narzędzia, tej przeglądarki, mamy możliwość za pomocą narzędzia Planer Słów Kluczowych, Planer Skuteczności, sprawdzić, jakie frazy wyszukują ludzie w danym miejscu, w danym kraju, w jakim przedziale czasowym. Co nam to daje? Jeżeli masz pomysł na własny kurs internetowy, własny e-book, własną książkę, może własny jakiś produkt nawet fizyczny, nawet jakąś usługę lokalną, nawet czy jakiś chcesz sprawdzić cokolwiek, to możesz zobaczyć, czy, czy w Google jest to popularne, czy nie. Oczywiście to nie jest jednoznaczne. Ja pokażę Wam, jest na przykład fraza, którą ja tworzę w niej, a okazuje się, że ona wcale nie jest popularna, więc to nie jest tak, że jak czegoś tutaj nie ma, no to że to się nie uda. Natomiast pokażę Wam, jak używać tego narzędzia. I dzisiejsze, e, zadanie będzie polegało na tym, że ja najpierw pokażę Wam, co można osiągnąć w tym narzędziu, a następnie jak krok po kroku założyć konto w tym narzędziu i jak tego używać. No i teraz zaczynajmy od tego, że najpierw pokażę, jak to działa. Wchodzimy do narzędzia i ustawienia, planer słów kluczowych, następnie poznaj nowe słowa kluczowe, zacznij od słów kluczowych i tu wpisujemy słowa, jakie nas interesują. I załóżmy, że ja chcę teraz stworzyć kurs internetowy, na przykład zbudowania zespołu. To wpiszmy jeszcze motywowanie pracowników. I teraz klikamy zobacz wyniki. No i teraz ustawiam sobie według średniej miesięcznej liczby wyszukiwań. No i zobaczcie, co się okazuje. Motywowanie pracowników tysiąc razy miesięcznie wyszukiwane. Motywowanie pracownika tysiąc razy miesięcznie, czyli to jest powiązana fraza. Jak motywować pracowników? siedemset dwadzieścia. Budowanie zespołu trzysta dwadzieścia. Czyli tutaj na szybko, e, widząc to, to tak naprawdę powinienem, e, jeżeli chciałbym stworzyć kurs internetowy w tej tematyce, to myślę, że powinienem zacząć od, e, motywacji pracowników i w ogóle tutaj od kursu jakiegoś, nawet mini kursu zmotywowania pracowników, a później przejść do jakiegoś rozbudowanego kursu, czyli budowania zespołu. No i dobra, tutaj to wszystko się ładnie wyświetla, tutaj to wszystko można sobie zbadać. Ja pokażę Wam jeszcze jedno fajne narzędzie, które umożliwia, e, planer słów kluczowych. Wpisałem sobie w internecie, e, motywowanie pracowników i zobaczyłem, co mi wyskakuje. Znalazłem jedną stronę, która, e, faktycznie porusza ten temat i pokażę Wam teraz, jak ją szybko przeanalizować. Wchodzimy w narzędzia, wybieramy planer słów kluczowych, e, klikamy poznaj nowe słowa kluczowe, ale nie zacznij od słów kluczowych, a zacznij od witryny. I wklejam tą witrynę. I teraz, e, tutaj jest strona poradnik pracownika, jakie są sposoby motywowania na pracowników. Ja zrobię, żeby użyło tylko tej jednej zakładki, a nie całego portalu. I teraz, e, Narzędzie Planer Słów Kluczowych wyszuka nam słowa kluczowe pasujące do tej strony. I teraz patrzcie, okazuje się, że motywacja do pracy to jest jeszcze popularniejszy temat. Czyli jeżeli nie wiesz, jakie frazy tutaj wpisać, to możesz tutaj wpisać też adres strony, którą znajdziesz w tej tematyce, wpisać tu i narzędzie Planer Słów Kluczowych też podpowie, jakie frazy mogą być tutaj popularne. No i dobra, ale jak to teraz wszystko założyć? Na początek wchodzimy do najpopularniejszej wyszukiwarki w Polsce, czyli Google i szukamy narzędzia Google Ads. Wybieramy sobie Google Ads, rozwijaj swoją firmę. Następnie klikamy rozpocznij teraz i tutaj, jeżeli masz konto w Google, to się zaloguj. Jeżeli nie masz, kliknij utwórz konto. Ja wezmę do pracy lub celów biznesowych. Wypełnię formularz. Formularz wypełniony, przechodzimy dalej. Następnie przychodzi do nas na nasz adres mailowy do weryfikacji link. Wchodzimy na maila, następnie z treści maila przepisujemy ten kod. Następnie musimy podać numer telefonu i przejść dalej. Następnie po podaniu tego numeru telefonu podajemy kod weryfikacyjny, następnie uzupełniamy też takie dane jak dane urodzenia i jakie jeszcze tam Google, Google poprosi. No i teraz klikamy następnie zgadzam się. I tutaj nas pyta, czy chcemy to wszystko tak dokładnie ustawić, czy tak na szybko. Ja osobiście robię, że tak na szybko. Akceptuję wszystkie warunki, niestety nie mam innego wyjścia, więc zgadzam się. Oczywiście polecam przeczytanie, na co się zgadzasz. Ja tutaj w żadnym sposób nie namawiam. Dobra, konto jest gotowe dalej. O, ale na tutaj dodawanie firmy to jeszcze nie dzisiaj. No i dobra, no i teraz idziemy do Google Ads. Ponownie wyszukujemy Google Ads, rozwij swoją firmę, zaloguj się. Jestem zalogowany. No i teraz na początek będzie parę pytań. Nazwa firmy. Dalej. Dokąd mają trafiać użytkownicy po kliknięciu reklamy? I teraz tak, niestety musimy to wszystko przejść. Nie da się zrobić coś takiego, że pomiń, że później.
Google Ads przygotował taki ekspresowy konfigurator reklamy. Nie da się tego pominąć, szukałem, musimy niestety przez to przejść, ale jak już przejdziemy, to później będzie tylko łatwiej. No to jedziemy. Wpisujemy jakąś naszą stronę internetową. Ja tu użyję tą. Skanuję Twoją witrynę. Dziękujemy. Twoi użytkownicy przejdą tutaj. Dobrze, zgadzam się. Jaki jest Twój główny cel reklamowy? I teraz tak, ja wiem, że jeszcze dziś nie ustawiacie reklam, ale niestety jest to niezbędne. No i ja na przykład mm, chcę mieć więcej kontaktów w witrynie. Akceptuję. Tutaj będzie mnie prosiło, żebym już skonfigurował jakąś reklamę pierwszą i niestety raczej tutaj nie przejdę bez tego. No to tutaj wpiszmy na szybko. No, nawet zobaczcie, są propozycje tekstów reklamy. Nagłówek pierwszy. No, już dla fast, fast fooda coś wymyśliło. Hmm. Zbudujemy Twój dom, zbudujemy Twój dom, zbudujemy Twój dom. O, tak na szybko. Dobra, następnie, e, a tutaj wyświetlaj w reklamie przycisk połączenia robimy, że nie. OK. Teraz jeszcze prosi nas o dodanie obrazów. Najprościej i najszybciej będzie tutaj przejść w sieć, wybrać coś, co jest na stronie. Logo z sieci. Jakieś sobie wybrało. Gotowe. Przechodzimy dalej. Zeskanowało już coś. Niech będzie. Niech będzie. Tutaj już prosi nam też, żeby ustawić jakiś budżet. Wybierz sobie jakikolwiek. Podgląd w reklamy akceptuję. Akceptuję. Akceptuj. No i tutaj niestety nie obejdzie się bez e, dodania danych teleadresowych oraz dada, dodania karty płatności. I ja wiem, że najlepiej by to było pominąć, niestety nie da się tego pominąć, e, ale patrz na to, ja tak może mówię, o, że to trzeba wypełniać i tak dalej, ale patrz na to, że jak to przejdziesz, to to konto się tobie przyda w przyszłości do reklamowania się. Więc rzetelnie to wypełnij, a w przyszłości będzie prościej. Teraz przechodzimy do potwierdzenia informacji rozliczeniowych. Niestety bez tego punktu nie przejdziemy, czyli nie pójdziesz dalej, jeżeli nie przejdziesz tego etapu. I ja wiem, że do badania samych słów kluczowych może nie chcesz podawać tych wszystkich danych, natomiast weź pod uwagę, że Twój biznes potrzebuje reklamy w Google, dlatego warto już teraz to poprawnie skonfigurować, później w przyszłości będzie po prostu łatwiej. Więc potwierdź informacje rozliczeniowe, wprowadź, na jakie dane ma wystawiać się faktura za ewentualną reklamę w przyszłości i następnie przejdź do weryfikacji. Czyli kliknij przycisk Prześlij na dole.
Tutaj po kliknięciu prześlij wyskoczy nam informacja, żeby będzie optymalizacja kampanii i tak dalej. Na razie to proszę zaakceptujcie. Możliwe też, że na koncie bankowym pojawi się Tobie, że musisz teraz coś kliknąć i potwierdzić. Gratulujemy, wszystko gotowe. No i teraz bardzo ważna rzecz. Klikamy wyświetl swoją kampanię i tutaj musimy jak najszybciej przejść na tryb eksperta. Tak, przełącz na tryb eksperta. O tym, dlaczego tak się robi, o tym jeszcze kiedy indziej. Natomiast tutaj teraz co zrób, to kliknij wstrzymaj Twoją reklamę. Ok. Reklama została wstrzymana, więc nic już z konta mi nie pobierze żadnych pieniędzy, bo żadna kampania nie jest aktywna. Tu jest nawet taki magiczny link, że to magicznie powstało. No i teraz co możemy zrobić? I teraz wchodzimy właśnie w narzędzie i ustawienia, planer skuteczności. Na, wchodzimy w narzędzie i ustawienia, planowanie, planer słów kluczowych. Ok, klikamy poznaj nowe słowa kluczowe i tutaj możemy na przykład sobie pisać budowa domu. I zobaczymy, ile osób to szuka. I tutaj zobaczcie, mamy tą informację. No i teraz tak, e, zobaczysz bardzo ważną rzecz, że tutaj pojawia się około, czyli przedział około. Nie ma tak dokładnego przedziału, jak to było u mnie. E, dlaczego tak jest? Tak jest, ponieważ jeszcze nie wydaliśmy ani grosza na reklamę. Natomiast gdy już coś zaczniemy wydawać na reklamę tutaj, czyli powiedzmy tą reklamę odpalimy, że ma być włączona, ma sobie chodzić chociaż tam jeden dzień, to wtedy już mi się to zaczęło pojawiać. No i teraz, czy muszę to robić? Ja uważam, że do takiej podstawowego e, działania, do takiego podstawowego sprawdzenia tematu, e, pokażę Tobie, do takiego podstawowego zbadania e, rynku chłonności, no to tutaj zobacz, mniej więcej pokaże się to od tysiąca do dziesięciu, od stu do tysiąca. No nie są to może idealne wyniki, ale mniej więcej zobaczcie i tak widać. O, na przykład to motywowanie pracowników. Pamiętacie, u mnie pokazywało, e, że tych wyszukiwań było e, około tysiąca, a tutaj, że było e, około trzysta dziewięćdziesiąt, więc to nie kłamie, przedziały są ok, mniej więcej można do tego zobaczyć. Jeżeli natomiast chcesz sprawdzić dokładnie, ile to będzie, to polecam Tobie na przykład narzędzie Senuto i o tym odpowiem Tobie właśnie w kolejnych lekcjach. Zatem mam nadzieję, że udało Tobie się stworzyć konto Google.
I wiesz już, jak zacząć korzystać z planera słów kluczowych Google Ads. Zatem do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie opowiem Tobie o narzędziu podobnym, narzędziu Senuto, gdzie widać te wszystkie wyniki, ale jeżeli chcesz, możesz korzystać z Google Planer Słów Kluczowych. Dziękuję, do zobaczenia. Michał Lidzbarski.